Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Sebastian Rysuje. Dzisiaj Craft Sensation, czyli kredki z Actiona, które budzą skrajne emocje. Ale dlaczego? O tym dowiecie się w kolejnej części filmu. I nie zwracajcie uwagi na to, bo jestem przeziębiony. Właściwie chory, ale no. Dlatego mam muła. Kredki dostajemy zapakowane w bardzo ładnej czarnej etui, które zamykane jest na magnes. Jak za 30 zł to bardzo fajne rozwiązanie. Naprawdę, nie spodziewałem się za tę cenę takiego pudełka. To Koh-i-Noor jest droższy, a można dostać go w tekturowym, zwykłym opakowaniu. Szok. Wewnątrz kredki poukładane są tak no w miarę kolorami na plastikowych tackach, ułożonych jedna na drugiej. Wygląda to ładnie, ale nic poza tym. Jest to ułożenie bardzo niewygodne i przy wyjmowaniu kredek rozwalają się, rozsypują i trzeba to robić mega ostrożnie. A i to niełatwe, bo te tacki są takie, no po prostu liche. Ale nie oczekuję od nich serio dzisiaj jakoś sporo, mimo że powinienem. Tak, bo nieważne ile kosztowały. Napisane jest Artist Quality, czyli artystyczna jakość, napisane, więc powinienem. Ale już każdy z nas się przyzwyczaił <laughs> chyba do tego. Sama kredka jest średnio miękka, w całości polakierowana czarną farbą, a jej końcowa część pełni funkcję skuwki koloru, która ma się nijak do koloru wewnątrz kredki. Producent dał nam tutaj tylko numer kredki, nic więcej. Nazwy koloru tu nie znajdziecie. Mimo tych minusów kolorystyka kredek mi się nawet podoba. Tutaj możecie zobaczyć, jak kredki sprawdziły się na papierze z Talensa 180 gramów na metr kwadratowy, którego chce się jak najszybciej pozbyć, bo jest zły. Tak swoją drogą unikajcie tego gówna. Niby jest przeznaczony do wszystkich rodzajów mediów, ale tak naprawdę to firma Talens świetnie się spisała, by pokazać nam wręcz namacalnie, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Kiedyś mi się podobał, ale wtedy miałem też mniejsze doświadczenie z papierem i może dlatego. Teraz za darmo bym go nie wziął. W ogóle mam wrażenie, że Talens się spieprzył ostatnio tak samo jak Koh-i-Noor. Też macie takie wrażenie? Używaliście coś z tej firmy? Dziś mi nie wychodziło troszkę nic, więc mój speed zaczynamy tak trochę od zaczętej już przeze mnie pracy. Rysuję wróbelka, zdjęcie referencyjne miałem z Pixabay. Jeśli jeszcze go nie usunąłem, to wstawię, a jeśli nie wstawię, to kto będzie chciał, to go sobie tam znajdzie. No przecież nie odleci, prawda?
Kredki, jak mówiłem, są średnio miękkie. Dokładne objaśnienie twardości kredek to znajdziecie, słuchajcie, w moim poradniku, który tak w ogóle możecie kupić na moim sklepie w formie PDF, także zapraszam Was tam serdecznie. Link będziecie mieli w opisie. Naprawdę warto. Kolory tych kredek się ze sobą naprawdę fajnie łączą. Można uzyskać nowe barwy, jak i ładne przejścia kolorystyczne. Te drugie troszkę wymagają od nas wysiłku, ale serio się udaje. Nie można mieć zastrzeżeń, bo tak jak mówię, za takie pieniądze to naprawdę nie są złe. Pigmentacja szałem nie jest, ale nie jest też tragiczna. Kolory są wyraziste. Mój zestaw posiada nawet takie troszkę kredowe, powiedziałbym. Brązów ciemniejszych tylko mi tutaj zabrakło. Są tutaj tylko takie w różnych odcieniach czerwieni. Ciemny brąz jedynie uzyskacie, jak dołożycie szarości albo czerni, by te czerwone brązy trochę tak przybrudzić, że tak powiem. Szarości mi się tu podobają, bo są dwa ciepłe i dwa takie troszkę chłodniejsze. Czerń jest mocna i jak za taką cenę to mega intensywna. Fajnie ją zrobili. No ale biel to już porażka. Jako blender się przyda, troszeczkę tylko rozjaśni tam coś wam trochę kolor i tyle z niej pożytku. Ale w tych tanich zestawach jeszcze nie było żadnej dobrej bieli. Jak kiedyś w jakimś będzie, to dopiero dostanę szoku. Uła, dostanę też chyba na głowę ze szczęścia. Ale, ale, nie rozpędzajmy się. Na końcu speeddrawingu pokażę wam też kawałek ujęcia, jak koloruję w zwykłym tempie, byście mogli zobaczyć, jak tymi kredkami pracowałem w zbliżeniu. Z jednej strony fajne są te kredki. Za małe pieniądze, super. A z drugiej strony trochę mnie wkurzało to, że nie mogłem uzyskać poprzez mieszanie kolorów takiej barwy, jaką bym chciał. Na przykład zazwyczaj zwykłą ochrę mieszam z ciemnym brązem i wychodzi mi taki ciemno-brązowo-żółty kolor. A tutaj te czerwone brązy na to nie pozwalały, a czarny był z kolei za ciemny, szary znowu za szary do uzyskania takiej barwy. Zielenie takie no takie nie bardzo naturalne. Wiecie, o co mi chodzi. Więc kupując te kredki nie liczcie na to, że wykonacie naturalny pejzaż. No i w niektórych kredkach niestety trafiały mi się takie niezmielone twarde kulki, które rysowały mi papier, przez co w pewnych miejscach praca wyszła jak pokolorowana tak na odwal się. A naprawdę się starałem. Ostatnim aspektem, który no niestety dla mnie jest nie do zaakceptowania, to łamliwość. Strasznie te cholery się łamią. Próbowałem wszelakimi temperówkami i nic. W każdej się dosłownie łamały, przez co praca zeszła mi o wiele dłużej. Jak widzicie, z zachwytu do nienawiści. Takie emocje towarzyszyły mi przy pracy tymi kredkami, które swoją drogą dostałem od fanki w paczce. Bardzo Ci dziękuję, Moniko, i pozdrawiam serdecznie. Do kolorowanek może je jeszcze wykorzystam. Zachowam pudełko, to może coś z niego zrobię, bo fajne.
Ale czy one nadają się na dłuższą metę do rysunków? Za tą cenę dostać możecie inne, lepsze kredki, szczerze wam powiem. Szału one nie robią, więc chyba je odradzę, no. Serio. Serio odradzam. Można kupić choćby Giotto albo Colorino Artist i będzie się wam ich używało o niebo lepiej. No i w dzisiejszym odcinku to już by było na tyle. Tak się rozpędziłem, rozpędziłem i chyba wszystko powiedziałem. No. Także sorry, że dzisiaj jest taki troszeczkę chaos w odcinku. Jak czegoś nie zrozumieliście, napiszcie w komentarzu, to wam tam odpowiem. Ja lecę się glebnąć na łóżko, ale jeszcze zanim to zrobię, to dosypię karmy Lolkowi, bo już tam drze papulca. Także zostawcie suba, jeśli wam się spodobało, lajka w górę. No i tam wiadomo, wiecie co robić, nie? Już nie będę się powtarzał. Trzymajcie się i elo!